Czy wiedzieliście, że jeden powszechny owoc może po cichu wywołać zakrzep krwi w mózgu? Przez większość życia mówiono nam, że jedzenie owoców jest zawsze dobre. Są kolorowe, słodkie i rosną z ziemi. Jak więc mogłyby być niebezpieczne? Ale oto prawda. Większość osób po sześćdziesiątce nigdy o tym nie słyszała. Niektóre rodzaje owoców, które dla przeciętnej osoby są zdrowe, wraz z wiekiem mogą stanowić zagrożenie, zwłaszcza w połączeniu z powszechnie stosowanymi lekami lub chorobami przewlekłymi. To nie jest sianie strachu. Chodzi o świadomość. Wraz z wiekiem nasza krew naturalnie staje się bardziej podatna na krzepnięcie. Dodaj do tego leki na ciśnienie krwi, cholesterol lub po prostu codzienną sztywność tętnic i masz przepis na sytuację, w której niewłaściwy owoc w nieodpowiednim czasie może zagrozić twojemu życiu. Neurologowie spotykają się z tym częściej niż myślisz. Ciche udary, skrzepy pojawiające się znikąd i powikłania, które zaczęły się od czegoś tak niewinnego jak miska owoców. Jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat i zależy ci na zachowaniu bystrej pamięci, ochronie serca oraz uniknięciu nagłych udarów, czytaj dalej. Niektóre z tych rodzajów owoców mogą cię zaskoczyć. Jeden z nich znajdziesz niemal w każdej amerykańskiej kuchni. Inny z nich jest często uznawany za superżywność, ale wszystkie mają coś wspólnego. Mogą wyrządzić więcej szkody niż pożytku, jeśli nie wiesz, jaki mają wpływ na starzejący się organizm. No to do dzieła. Numer jeden. Grapefruit. Zacznijmy od owocu, który wydaje się nieszkodliwy, a nawet orzeźwiający. Grapefruita. Większość ludzi uważa go za idealne śniadanie. Ma mało kalorii, jest bogaty w witaminę C i często poleca się go w zdrowych dietach. Wielu seniorów jednak nie wie, że grapefruit może po cichu sabotować leki, które mają im uratować życie. Grapefruit zawiera związki zwane furanokumarynami. Brzmi to jak coś z lekcji chemii, ale dla ciebie oznacza to następujące. Te związki blokują kluczowy enzym w jelicie cienkim, który normalnie pomaga rozkładać niektóre leki. Bez prawidłowego działania tego enzymu lek pozostaje we krwi dłużej niż powinien. Dlaczego to jest problem? Załóżmy, że przyjmujesz statyny na cholesterol. Jeśli grapefruit spowalnia sposób, w jaki twoje ciało przetwarza statyny, lek może gromadzić się w organizmie aż do toksycznych poziomów. To prowadzi do zwiększonych skutków ubocznych, takich jak bóle mięśni, uszkodzenie wątroby i tak, zwiększone ryzyko powstawania zakrzepów krwi. To samo dotyczy leków na nadciśnienie, niektórych leków przeciwlękowych, a nawet leków przepisywanych po udarze lub zawale serca. Przerażające jest to, jak niepozorne to może być. Nie poczujesz nic od razu. Będziesz myśleć, że wszystko jest w porządku, ale z czasem twoje naczynia krwionośne mogą zacząć twardnieć, krew może gęstnieć i pewnego ranka możesz poczuć dziwne drętwienie w ramieniu lub twarzy. To nie jest przypadek.
To grapefruit zakłóca równowagę, którą twój lekarz tak ciężko buduje. Oto historia, która utkwiła mi w pamięci. Pamiętam, jak rozmawiałem z kobietą o imieniu Susan, siedemdziesiąt osiem lat, która od lat codziennie jadła połówkę grapefruita. Myślała, że to część jej zdrowego stylu życia. Pewnego dnia zasłabła podczas pracy w ogrodzie. Lekarze powiedzieli jej, że to był mini udar, a kiedy sprawdzili jej leki, związek był oczywisty. Przez cały ten czas nieświadomie blokowała działanie leków na ciśnienie krwi grapefruitem. Wiele osób po sześćdziesiątce codziennie przyjmuje kilka leków na receptę. To jest normalne. To, co jednak nie jest normalne, to zakładać, że każdy owoc na talerzu jest automatycznie dobry dla zdrowia. Wraz z wiekiem nasze ciało się zmienia i podczas gdy grapefruit może być całkowicie w porządku dla dwudziestopięciolatka, dla kogoś, kto ma problemy z sercem, cholesterolem lub krzepliwością krwi, może być niebezpieczny. Co więc możesz zrobić? Po pierwsze, zawsze czytaj ostrzeżenia na opakowaniu leków. Jeśli jest tam napisane, aby unikać grapefruita, zastosuj się do tego. Traktuj to poważnie. Po drugie, skonsultuj się ze swoim farmaceutą. Często wie on więcej niż twój lekarz, jeśli chodzi o interakcję między lekami a żywnością. I wreszcie, rozważ bezpieczniejsze alternatywy takie jak pomarańcze lub owoce jagodowe, które nie mają tego samego działania blokującego enzymy. Grapefruit może wydawać się zdrowym wyborem, ale dla wielu seniorów to ukryta pułapka. A w przypadku zakrzepów krwi i zdrowia mózgu to, czego nie wiesz, może ci zaszkodzić. Jeśli więc masz grapefruita w kuchni i przyjmujesz leki, warto przemyśleć ten wybór, bo spokój ducha jest o wiele słodszy niż jakikolwiek owoc. Numer dwa. Granat? Granat jest często uważany za cudowny owoc. Jest bogaty w przeciwutleniacze, chwalony za korzystny wpływ na serce, a nawet reklamowany jako wsparcie dla funkcji mózgu. Dla wielu młodszych osób może być świetnym uzupełnieniem diety, ale dla seniorów, zwłaszcza tych, którzy mają problemy z krzepliwością krwi lub przyjmują określone leki, może po cichu przyczyniać się do czegoś znacznie bardziej niebezpiecznego, nadmiernej aktywności płytek krwi. Przeanalizujmy to. Płytki krwi to małe komórki krwi, które pomagają organizmowi tworzyć skrzepy i zatrzymywać krwawienie. To jest dobre, gdy skaleczysz się papierem, ale kiedy płytki krwi stają się zbyt lepkie, co może się zdarzyć w wyniku spożywania niektórych pokarmów, mogą zacząć się zlepiać w krwiobiegu. Wtedy wzrasta ryzyko powstawania zakrzepów w naczyniach krwionośnych. I tutaj właśnie pojawia się granat. Badania wykazały, że sok z granatu może u niektórych osób stymulować zlepianie się płytek krwi, zwłaszcza u tych, którzy mają skłonność do krzepliwości krwi lub przyjmują leki takie jak warfaryna, aspiryna czy Plavix.
U tych osób interakcja między granatem a ich lekami może zaburzyć delikatną równowagę, którą ich lekarze starają się utrzymać. Problem polega na tym, że większość ludzi się tego nie spodziewa. Granat jest sprzedawany w sklepach ze zdrową żywnością, dodawany do suplementów diety i promowany jako superowoc. Ale super dla kogo? Jeśli już przyjmujesz leki rozrzedzające krew, aby zapobiec powstawaniu zakrzepów, a nagle zwiększysz spożycie owocu, który stymuluje tworzenie płytek krwi, ryzyko udaru lub zatoru wzrasta, a nie maleje. Opowiem wam o Franku, siedemdziesięcioczteroletnim emerycie, który pracował jako kierowca ciężarówki. Starał się poprawić zdrowie swojego serca i zaczął codziennie rano pić szklankę soku z granatu. Po wcześniejszych problemach z sercem przyjmował także leki rozrzedzające krew. Przez kilka miesięcy wszystko wydawało się w porządku, aż pewnego popołudnia, gdy oglądał telewizję, zaczął się jąkać i nie mógł podnieść lewej ręki. Okazało się, że to był przemijający atak niedokrwienny, czyli mini-udar. Po dokładniejszych badaniach lekarze stwierdzili nagły wzrost krzepliwości krwi. Jedyną zmianą w jego życiu było codzienne picie soku z granatu. To nie oznacza, że wszyscy powinni unikać granatów, ale jeśli jesteś seniorem i przyjmujesz jakiekolwiek leki rozrzedzające krew lub przeciwpłytkowe, powinieneś zachować ostrożność. Granica między tym, co korzystne, a tym, co szkodliwe, jest cieńsza niż kiedykolwiek wcześniej. I to, co dla kogoś jest nieszkodliwe, dla ciebie może być niebezpieczne. Wniosek jest więc następujący. Nie zakładaj, że owoce są bezpieczne tylko dlatego, że są uznawane za zdrowe. Z wiekiem wszystko się zmienia, nasz krwiobieg, metabolizm, a zwłaszcza to, jak nasza krew reaguje na to, co jemy. Zawsze skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, zanim wprowadzisz coś nowego do swojej diety. Zwłaszcza coś tak silnego jak granat. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te informacje za przydatne, napisz mi w komentarzu, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. Każde wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Teraz przejdźmy dalej. Numer trzy. Zamień banany. Banany są często uważane za jeden z najbezpieczniejszych i najodpowiedniejszych owoców dla seniorów. Są miękkie, łatwostrawne i bogate w potas, który jest świetny dla zdrowia mięśni i serca. Ale jest jedna rzecz, o której rzadko się mówi. Kiedy banany przejrzeją, te brązowe, nakrapiane i bardzo słodkie, przechodzą zmianę chemiczną, która po cichu może wywołać chaos w poziomie cukru we krwi i krążeniu, zwłaszcza u osób starszych. W miarę dojrzewania bananów ich złożone skrobie zaczynają przekształcać się w proste cukry, głównie glukozę i fruktozę. Ta przemiana dramatycznie podnosi ich indeks glikemiczny, co oznacza, że są trawione znacznie szybciej i powodują gwałtowniejszy wzrost poziomu cukru we krwi. Jeśli już cierpisz na prediabetes lub insulinooporność, może to stanowić problem.
Nagły wzrost poziomu cukru we krwi zmusza trzustkę do szybkiej produkcji insuliny, aby przywrócić poziom cukru do normy. Jeśli jednak to zjawisko się powtarza, wrażliwość organizmu na insulinę może się zmniejszyć, co prowadzi do stanu znanego jako insulinooporność, będącego istotnym czynnikiem ryzyka rozwoju cukrzycy typu dwa, a nawet spadku funkcji poznawczych. Dla seniorów te wahania poziomu cukru to coś więcej niż tylko kwestia liczb. Są one bezpośrednio powiązane ze stanami zapalnymi, osłabieniem ścian naczyń krwionośnych i tak zwiększonym ryzykiem powstawania zakrzepów krwi. Gdy poziom cukru we krwi gwałtownie wzrasta, twoje ciało przechodzi mini-kryzys. Wskaźniki stanu zapalnego rosną, a krew staje się gęstsza i bardziej lepka. To połączenie może stworzyć idealne warunki do powstawania zakrzepów, co jest szczególnie niebezpieczne u osób, które już mają skłonność do problemów naczyniowych. Weźmy przykład Harolda, siedemdziesięcioczteroletniego mężczyzny, który uważał, że dokonuje zdrowego wyboru, podjadając codziennie po południu banany. Nie zdawał sobie jednak sprawy, że lubi banany miękkie i mocno nakrapiane, co jest oznaką, że zawierają one dużą ilość prostych cukrów. Z czasem zaczął coraz częściej odczuwać zawroty głowy i sporadyczne skurcze nóg. Badania wykazały, że ma cukrzycę na granicy normy oraz nieprawidłowo podwyższone poziomy D-dimerów, markerów krzepliwości krwi. Gdy tylko jego lekarz odkrył przyczynę, zalecił Haroldowi ograniczenie spożycia przejrzałych bananów. W ciągu miesiąca jego poziom energii się ustabilizował, a wyniki krwi zaczęły się poprawiać. To, co w tym jest tak podstępne, to fakt, że banany nie wyglądają na niebezpieczne. To nie są cukierki ani lemoniada, ale właśnie dlatego potrafią zaskoczyć ludzi, zwłaszcza gdy jesteś starszy i twój metabolizm zwolnił. Nawet naturalne cukry mogą zaburzyć równowagę organizmu, jeśli spożywasz je bez zastanowienia. Ale to nie znaczy, że banany są złe. Dojrzały żółty banan wciąż jest dobrym źródłem potasu, witaminy B sześć i błonnika. Kluczem jest jednak umiar i odpowiedni moment spożycia. Jeśli chcesz się delektować bananem, wybierz taki, który jest w sam raz dojrzały, nierozmiękły ani zbyt słodki. Uzupełnij go odrobiną białka lub zdrowych tłuszczów, na przykład garścią orzechów, które spowolnią wchłanianie cukru i ochronią twoje naczynia krwionośne. Na starość nie chodzi tylko o to, co jemy, ale także o to, jak nasze ciało to przetwarza. Przejrzałe banany mogły być nieszkodliwe w wieku czterdziestu czy pięćdziesięciu lat, ale w wieku siedemdziesięciu lat mogą po cichu obciążać twoje serce i mózg. Zwracanie uwagi na te drobne sygnały, takie jak dojrzałość owoców, jest częścią mądrego i eleganckiego starzenia się. Nie jesteś przesadnie ostrożny, jesteś mądry. Numer cztery. Winogrona winogrona. Są słodkie, orzeźwiające i często sprzedawane jako superowoce bogate w przeciwutleniacze.
W szczególności resweratrol, substancja znajdująca się w skórkach winogron, jest wysoko ceniony za rzekome właściwości ochronne dla serca i właściwości przeciwstarzeniowe. Ale tutaj pojawia się zaskakująca część. U wielu seniorów, zwłaszcza tych, którzy przyjmują leki rozrzedzające krew lub mają problemy z krążeniem, regularne spożywanie winogron może w rzeczywistości zwiększać ryzyko powstawania zakrzepów i stanów zapalnych, czyli dokładnie odwrotnego efektu, niż by chcieli osiągnąć. Wyjaśnijmy to sobie. Tak, badania laboratoryjne wykazały, że resweratrol wspiera zdrowie serca, ale te badania często wykorzystują skoncentrowane dawki, które znacznie przekraczają ilość, jaką można uzyskać z jedzenia garści winogron. W rzeczywistości większość resweratrolu w świeżych winogronach znajduje się w skórce i to w bardzo małej ilości. To, co tak naprawdę spożywasz jedząc winogrona, to wysoka dawka fruktozy, naturalnego cukru, który często po cichu wpływa na gęstość krwi, poziom trójglicerydów, a tak także na ryzyko powstawania zakrzepów. Dla osób starszych nie jest to problem, który można zignorować. Gdy poziom cukru we krwi gwałtownie wzrasta, organizm reaguje stanem zapalnym, który z czasem uszkadza wewnętrzną wyściółkę naczyń krwionośnych, co jest stanem znanym jako dysfunkcja śródbłonka. Uszkodzone naczynia stają się lepkie, co stanowi idealne środowisko do powstawania zakrzepów. Dodajmy do tego fakt, że wielu starszych dorosłych przyjmuje leki wpływające na krzepliwość krwi, takie jak aspiryna, ferin, a nawet nowsze antykoagulanty, i mamy do czynienia z delikatną równowagą, którą może zakłócić pozornie niewinna miska owoców. Weźmy na przykład Ethel, energiczną siedemdziesięciodziewięcioletnią kobietę, która przysięgała na swoją codzienną porcję winogron. Wierzyła, że winogrona pomagają jej pamięci i chronią jej serce. Jednak zaczęła cierpieć na niewyjaśnione siniaki i częste krwawienia z nosa, co są objawami zaburzonej krzepliwości krwi. Po konsultacji z lekarzem i ograniczeniu spożycia winogron, jej stan stopniowo się poprawił. Problem nie wynikał z samych winogron, lecz z interakcji między ich wysoką zawartością cukru, jej wiekiem a lekami, które przyjmowała. Istnieje także psychologiczny punkt widzenia. Kiedy słyszymy słowo superżywność, automatycznie czujemy się bezpieczni. Jemy ją tak często, jak chcemy. Staje się to mentalnym skrótem, gwarancją zdrowia. Ale dla seniorów, zwłaszcza tych zmagających się ze skomplikowanymi problemami zdrowotnymi, taki skrót myślowy może być mylący. Z wiekiem organizm staje się mniej tolerancyjny. To, co dziesiątki lat temu było nieszkodliwe, teraz może wytrącić twój organizm z równowagi. To nie oznacza, że musisz całkowicie wyeliminować winogrona, ale warto przemyśleć, jak często i w jakiej ilości je spożywasz.
Mała garść od czasu do czasu, najlepiej ze skórką i razem z innymi źródłami błonnika. Bogate w składniki odżywcze produkty mogą być częścią zrównoważonej diety, ale jedzenie winogron jak cukierków, zwłaszcza po południu, kiedy wrażliwość na cukier we krwi jest niższa, może prowadzić do powolnego, ukrytego gromadzenia się stresu naczyniowego. A oto coś, czego wiele osób sobie nie uświadamia. Czerwone wino, często chwalone za wysoką zawartość resweratrolu, napotyka ten sam problem. Aby osiągnąć poziomy używane w badaniach, musielibyście wypić go litry, co oczywiście wiąże się z całą gamą nowych problemów. Zamiast więc gonić za cudownymi substancjami w owocach, skupcie się na całościowym obrazie. Niska zawartość cukru, wysoka zawartość błonnika, stabilny przepływ krwi. Dobre starzenie się nie oznacza rezygnacji ze wszystkiego. Chodzi o to, by wiedzieć, czego potrzebuje wasze ciało. Teraz, a nie trzydzieści lat temu, winogrona wciąż mogą mieć swoje miejsce w twojej kuchni, ale tylko wtedy, gdy znasz ich rzeczywiste działanie. Tak właśnie wygląda mądre starzenie się. Przejrzeć marketing i podejmować świadome decyzje. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te informacje za przydatne, napisz w komentarzu cyfrę cztery, żebym wiedział, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu. Każde wsparcie pomaga nam tworzyć wysokiej jakości treści, które informują i inspirują. Przejdźmy więc dalej. Numer pięć. Żurawina. Żurawina ma długą tradycję jako owoc wspierający zdrowie, zwłaszcza zdrowie dróg moczowych. Od soków po suszone przekąski, żurawina jest wszędzie, ale dla seniorów, zwłaszcza tych przyjmujących leki rozrzedzające krew, takie jak warfaryna, żurawina może stanowić poważne, często niedoceniane ryzyko. Nie chodzi o to, czy żurawina jest dobra czy zła. Chodzi o to, jak żurawina oddziałuje z twoim organizmem, lekami i ogólnym stanem układu krążenia. Zacznijmy od podstaw. Żurawina zawiera związki zwane salicylanami, które są chemicznie podobne do aspiryny. Salicylany mają naturalne właściwości rozrzedzające krew, co może wydawać się korzystne dla zdrowia serca, ale dla osób, które już przyjmują przepisane leki przeciwzakrzepowe, może to mieć odwrotny skutek. Twoja krew może stać się zbyt rozrzedzona, co zwiększa ryzyko powstawania siniaków, krwawień wewnętrznych, a nawet udaru, jeśli nie zostanie to odpowiednio leczone. Wiele osób uważa, że skoro żurawina jest naturalna, to musi być nieszkodliwa. Jednak nawet amerykańska Agencja do Spraw Żywności i Leków, F D A, ostrzegała przed możliwymi interakcjami między żurawiną a warfaryną, jednym z najczęściej przepisywanych leków rozrzedzających krew dla seniorów. Ta interakcja nie zawsze jest natychmiastowa ani dramatyczna, ale może powoli zmieniać reakcję twojego organizmu na leki i powodować kumulatywne zmiany, które są trudne do wykrycia, dopóki nie pojawi się problem.
Weźmy na przykład George'a, osiemdziesięciodwuletniego mężczyznę, który zawsze lubił pić sok żurawinowy do śniadania. Przyjmował także warfarynę, a po niewielkim zawale serca zaczął odczuwać zawroty głowy i miał krwawienia z nosa. Jego lekarz sprawdził jego dietę i odkrył ukrytego winowajcę – codzienne spożywanie soku żurawinowego. Gdy tylko George ograniczył jego spożycie i wyrównał poziom witaminy K, jego objawy ustąpiły, a poziom we krwi się ustabilizował. To, co wydawało się zdrowym nawykiem, w rzeczywistości zakłócało cały jego układ krzepnięcia krwi. Nie chodzi tylko o świeże żurawiny. Wielu seniorów lubi dodawać suszone żurawiny do owsianki lub jeść je jako przekąskę. Jednak te suszone owoce są często dosładzane cukrem, który, jak już wspomnieliśmy, sprzyja stanom zapalnym i uszkodzeniom naczyń krwionośnych. Teraz więc mamy podwójny cios, substancję rozrzedzającą krew otoczoną cukrową polewą. To nie jest coś, czego przeciętny człowiek by się spodziewał, a mimo to może mieć ciche, ale niebezpieczne skutki. W tym przypadku znaczenie ma także głębsza warstwa psychologiczna. Wraz z wiekiem mamy tendencję do trzymania się znanych nam rutyn. Jeśli przez dziesiątki lat pijesz sok żurawinowy i nigdy nie miałeś problemów, łatwo założyć, że wszystko jest w porządku. Ale starzejące się ciało się zmienia, podobnie jak jego reakcje na wszystko – leki, składniki odżywcze, a nawet spożycie wody. To, co było odpowiednie dla twojego ciała w wieku sześćdziesięciu lat, może nie być już bezpieczne w wieku osiemdziesięciu, zwłaszcza gdy w grę wchodzą leki. Warto też pamiętać, że korzystne działanie żurawiny na zdrowie układu moczowego nie wymaga codziennego spożywania. Badania wykazują nawet, że dla niektórych osób korzystna może być także okazjonalna konsumpcja, podczas gdy codzienne spożywanie zwiększa ryzyko, zwłaszcza w połączeniu z innymi lekami. Osoby starsze nie muszą całkowicie rezygnować ze spożycia żurawiny, jednak powinny zachować ostrożność i być świadome swoich potrzeb, zwłaszcza jeśli mają problemy z ciśnieniem krwi, rytmem serca lub krzepnięciem krwi. Rama. Ostatnie przemyślenia. To dziwne, prawda? Coś tak prostego i słodkiego jak owoc, symbol zdrowia i witalności, może skrywać zagrożenia, których nigdy byśmy sobie nie wyobrazili, zwłaszcza wraz z wiekiem. A jednak to rzeczywistość, z którą mierzy się wielu seniorów. Nasze ciało się zmienia, zmieniają się nasze potrzeby, a nawyki, którym kiedyś ufaliśmy, mogą po cichu działać na naszą niekorzyść, jeśli nie będziemy się edukować. Właśnie dlatego powstają takie filmy jak ten. Nie po to, by was przestraszyć, ale by was wyposażyć w wiedzę. Jeśli kiedykolwiek czuliście się przytłoczeni sprzecznymi poradami zdrowotnymi, nie jesteście sami. Jednego dnia owoce są wychwalane jako cudowna żywność, a następnego dnia okazują się niebezpieczne dla osób przyjmujących określone leki. Próba nadążenia za tym wszystkim jest wyczerpująca. Ale chciałbym wam powiedzieć jedną rzecz. Nie musicie być perfekcyjni. Nie musicie pamiętać każdego szczegółu. Potrzebujecie tylko świadomości, ciekawości i gotowości do dostosowania się.
Prawdziwym zagrożeniem nie są same owoce. Jest nim trwanie przy starych nawykach bez sprawdzenia, czy wciąż wam odpowiadają. Dobrą wiadomością jest to, że najtrudniejszą część macie już za sobą. Uczycie się, zadajecie pytania, otwieracie oczy na prawdy, które mogą pomóc wam lub waszym bliskim żyć dłużej, zdrowiej i pewniej siebie. To jest wielka siła. To nie jest tylko bierna obserwacja. To aktywna troska o samego siebie. A jeśli rozpoznaliście się w niektórych z tych przykładów, jeśli codziennie jedliście jeden z tych rodzajów owoców, nie zdając sobie sprawy z jego skutków, nie ma się czego wstydzić. Nie wiedzieliście o tym? Teraz już wiecie, a to oznacza, że jesteście w lepszej sytuacji niż wczoraj. Tak wygląda postęp. Oto prosta propozycja. Wybierz jeden owoc z dzisiejszej listy, przeanalizuj go pod kątem swojego stanu zdrowia i skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Pomogą ci wprowadzić drobne zmiany, które mogą mieć duży wpływ. Czasami rozwiązaniem nie jest całkowite wyeliminowanie czegoś, ale dostosowanie częstotliwości lub ilości spożycia. A co jeszcze ważniejsze, nie przestawaj kwestionować tego, co zawsze uważałeś za zdrowe, czy to jedzenie, rutyna, czy sposób myślenia. Dobrze się starzeć to być otwartym na zmiany. Dotarliście do dzisiejszego dnia nie dlatego, że staliście w miejscu, ale dlatego, że się uczyliście, dostosowywaliście i szliście naprzód. To jest coś, z czego możecie być dumni. Dziękujemy, że byliście dziś z nami. Chcielibyśmy poznać waszą opinię. Napiszcie nam w komentarzach, czego się dziś nauczyliście i jak zamierzacie to wykorzystać w swoim życiu. Wasze opinie są dla nas ważne, więc podzielcie się nimi z nami. Czytanie waszych komentarzy jest dla nas ogromną motywacją i wsparciem. Jeśli podobał wam się ten film i był dla was pomocny, dajcie nam lajka, zasubskrybujcie i udostępnijcie go. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć kolejne ciekawe treści, które będą was informować i inspirować. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.